Dobrze, czyli po wgraniu Skyrim Creation Kita włączamy go tak, dwukrotnie klikamy, wczytuje się kilka sekund do kilkunastu, w zależności od tego, jak mocny mamy komputer. I tak wygląda okno, panel cały roboczy, tak? Pole robocze w Skyrim Creation Kicie. Chcąc zacząć naszą przygodę z modowaniem, musimy utworzyć nowy plik moda naszego, tak zwane pliki ESP, czyli wchodzimy w data i teraz tak, są dwa sposoby. Możemy wczytać samo Skyrim ESM, OK, zacząć coś tworzyć i pod koniec tego naszego pierwszego aktu twórczego wciśniemy sobie Save As i zapiszemy nasz, będzie Save As pod koniec pracy i zapiszemy naszego nowego moda, ale lepiej od razu to stworzyć, żeby później się nie martwić, że a coś może mi nie wypali, czy zapomnę zapisać i się napracuję pierwszy raz i od razu do kosza moja robota, więc tworzymy Save As. I jak widzimy, on na naszym dysku, gdzie mamy zainstalowane w Skyrim w folderze data, tworzy nowy plik ESP, tak? Ja tutaj, jak widzicie, mam trzy jakieś pliki z modami, dwa moje, jakiś jeden ściągnięty. Czyli tworzymy naszego nowego moda, na przykład nowy mod. Zapisz. Tak? I teraz, chcąc pracować na tym naszym nowym modzie, coś nowego w nim zrobić, czy kontynuować pracę, jak kolejny raz włączymy Skyrim Creation Kita, czyli kontynuować pracę, wchodzimy właśnie w otwórz, w Data, Skyrim ESM, nowy mod ESP, ustawić go trzeba właśnie tym guziczkiem na Set as Active File, czy ustawić jako tryb plik aktywny, wtedy znaczy, że na nim będzie się to zapisywać, tak? Aktywny zawsze co najmniej jeden plik, możemy wczytać kilka nawet ESP, żeby wykorzystywać też je w swoim modzie, czy nam nadpisywać, ale musi być jeden właśnie ustawiony active file, tak? I wczytujemy OK. I teraz się właśnie zaczyna zabawa. Tutaj widzimy, wczytuje się loading files. Dosyć szybko idzie, mamy tylko Skyrima samego i ten nasz mod. To już chyba mogę wyłączyć. Tak jest. Niektórzy zalecają, że jak tak powoli im mieli, to powyłączać wszystkie dodatkowe programy, jakieś Skype'y, nie Skype'y, komunikatory, żeby jak najbardziej odciążyć komputer. Niektórzy nawet antywirusy wyłączają, już bez przesady może, ale no zależy, jak kto ma komputer, ale mi wydaje mi się, że jak ktoś ma komputer zdolny do gry, do grania na nim Skyrima, to powinien dać radę też Skyrim Creation Kita. O, i tu pierwsza zabawa dla, pierwsza uwaga, pierwsza nauka dla nowicjuszy. Pojawiają się różne problemy, błędy, tak? Powinno być yes to all, żeby pominąć je wszystkie. Nie mamy yes to all, mamy tylko yes pojedyncze, tak? Więc klikamy anuluj kilka razy i będzie po wszystkim. Nie ma większego problemu.
I tak z tego nic strasznego dla nas nie wyniknie, że będziemy anulować, olewać błędy, które wyskakują. Wczytuję, wczytuję, wczytuję. I jak się wczyta, to możemy zacząć pracę, tak, z naszym modem. Czyli dobra, to była pierwsza opcja. Przy wczytaniu samego pliku bazowego, podstawowego Skyrim ESM. Oczywiście większość graczy, myślę, że najwyżej coraz większa ilość graczy posiada już oprócz podstawki także DLC do niego, dodatki Dawnguarda i Dragonborna. I oczywiście chcielibyśmy też, szalejąc naszą twórczą pasją, rozbudowywać nasze lokacje nowe, budować w oparciu o modele, o tekstury z wszystkich trzech, można powiedzieć, z wszystkich trzech gier. Ze Skyrima plus z dodatków, a nie ze samego Skyrima, tak? Wiemy, że w dodatkach jest dużo nowych obiektów, dużo nowych, powiedzmy chociażby potworków i tak dalej. W to wszystko chcielibyśmy zawrzeć w naszym modzie, więc musimy wczytać też master file dla tych dodatków. I tu się pojawi pierwszy problem, który zaraz Wam pokażę. Czyli to było wczytanie standardowe, wczytaliśmy tylko samego Skyrima, ewentualnie Skyrim z dodatkiem, on wczytuje automatycznie. I to jest wszystko, tak? Jeżeli mamy tylko taką zabawę. A teraz wyłączymy to i zobaczycie, jak wygląda sprawa, kiedy spróbujecie włączyć. Cholewka, mogłem tego nie wyłączać, ale dobra, chwila, moment. Jak to wygląda, kiedy próbujemy wczytać dodatkowe pliki ESM, tak? Czyli same pliki ESM są to pliki bazowe, których my nie możemy nadpisać, zmieniać, ale tworząc pliki ESP, tak? Czyli na przykład teraz nowy mod robię jako aktywny, to on odwołuje się do tego master file'a. Jeżeli dorzucę jeszcze, że chcę Dragonborna wykorzystywać i Dawnguarda, no jeszcze update'a możemy dorzucić, zresztą automatycznie wskakuje tutaj, jak widać, to wtedy zobaczycie, czyli chcę wczytać teraz nowy mod nasz i trzy master file, tak, żeby mieć więcej klocków do zabawy. I za multiply master file selected for load aborted i nawet nas, o, nie wyrzuci nas z programu, ale nie chcę, no nie chcę tu brzydkich słów używać, no ale nie ma opcji, no nie chcę się wczytać, więc trzeba pogrzebać w pliku i to jest właśnie pierwszy tip, pierwsze rozwiązanie na pierwszy odcinek dwemerskiej pracowni, jak poradzić sobie właśnie z problemem, kiedy nie chcą się nam wczytać liczne kilka plików bazowych, tak, podczas tworzenia naszego moda. Więc musimy wejść do naszego pliku Skyrim, tak, czyli Steam, Steam Apps, Common Skyrim i tutaj pod Creation Kitem mamy plik Skyrim Editor.
Jak zobacz, przyjrzymy się, jest tutaj dużo różnego tekstu w języku, którego większość z nas i tak nie rozumie, ale musimy edytować ten tekst, tak? Czyli klikamy dwa razy na Skyrim Editor. Oczywiście polecam w razie co skopiować sobie, gdyby coś nie działało, na pulpit i dopiero próbować coś zmieniać. Jak coś nie będzie działać, to wyrzucić, wkleić ten stary. Myślę, że takie zasady bezpieczeństwa to każdy zna. I co trzeba dorzucić? Dwa zdania do tego Skyrim Editora. Tutaj mam już zmieniony do porównania. Czyli pod samym General, tak, General, Allow Multiple Masters Loads, czyli pozwól na ładowanie licznych, tam wielu plików typu master, tak? Czyli tych naszych ESM-ów, czyli robimy to. Te teksty, te dwa wiersze, które trzeba wkleić, zamieszczę też pod opisem do filmiku, żeby nie było problemu z wpisywaniem. Ojej, a, to jest tylko podgląd, fajnie, chciałem w podglądzie edytować. Dobra, czyli General i tutaj kopiuję. Ctrl V, czyli żeby pozwolił mi i oprócz tego musimy wskazać, czyli jedziemy na dół, jedziemy, jedziemy, jedziemy do archiwów, gdzie one są? Archiwa, tutaj. Na samym prawie dole. Porównujemy tutaj archiwa na sam dół, prawie. O. W oryginale mamy tylko podane lista tam źródeł do archiwum, czy tam zasobów, tylko Skyrim i Update BSA. I teraz musimy dorzucić do tego source list dwójki na dole. Tak jak widzicie, mamy Skyrim Shaders Update i musimy dorzucić pozostałe pliki BSA. O plikach BSA może kilka zdań w innym odcinku, nie dzisiaj, żeby już więcej nie mieszać. Czyli właśnie listę tych naszych dodatków, tak? Czyli można powiedzieć dodatkowe wiaderka z klockami, tak? Żeby korzystał też ze źródeł z klocków z Dawnguarda, z Hearthfire'a i z Dragonborna, czyli kopiujemy, wklejamy. Tutaj dobrze pamiętać o tej spacji, ja nie wiem, co by się zrobiło, gdyby tej spacji nie było, więc lepiej, żeby był układ tak jak wszędzie indziej. Żaden błąd nie wyskakiwał. Czyli te dwie linijki zrobiliśmy. Tak, wkleiliśmy tu Allow Multiplier Master Loads, a na dole w archiwach dorzuciliśmy, że ma też korzystać z klocków z zestawu Dawnguard, Hearthfire i Dragonborn. I to wszystko. Zamykamy, czy zmienić, zapisać zmiany, tak, zapisz. No i zobaczymy, czy teraz ruszy. Jak nie ruszy, to będzie trzeba jeszcze raz Creation Kita włączyć, wtedy powinien ruszyć. No ale próbujemy, może nie będzie trzeba. Czyli mamy Skyrim, Dragonborn, Dawnguard i nowy mod ustawiony jako aktywny. I próbujemy wczytać. No nie chcę, through, nie udało się, czyli wyłączymy.
Może jak jeszcze raz włączymy program, to teraz zaskoczy. Czyli tak, Skyrim, Dragonborn, Dawnguard, nowy mod SP. Nie wczytuję Hearthfire'a, ponieważ ten dodatek, jeżeli ktoś ma, to <laughs> albo przypadkiem, tak jak ja kupując wersję legendarną, czy tam antologię, no chyba że jacyś pasjonaci budowania domków. Ja nie mówię, nie mam nic przeciwko temu, ja akurat nie jestem aż takim pasjonatem, żeby dodatek dla kilku dodatkowych szyb kupować, ale nie każdy ma, trzeba się z tym liczyć i lepiej nie tworzyć mody pod Hearthfire'a, ponieważ połowa ludzi nie będzie mogła z nich później skorzystać przez to, że nie mają po prostu tego dodatku, więc lepiej sobie darować Hearthfire, chyba że tworzymy coś tylko dla siebie, albo jako oddzielny dodatek korzystający tylko z Hearthfire'a, no ale nie róbcie całego moda z tym, ponieważ jeżeli chcecie, żeby większą ilość ludzi mogła z tego skorzystać, to liczcie się z tym, że tego nie mają. Czyli wystarczy nam Skyrim, Dragonborn, Dawnguard i nasz mod. I teraz spróbujemy wczytać. I proszę bardzo, leci, ładuje się. I to jest wszystko na razie, jeżeli chodzi o Skyrim Creation Kita, o samo załączenie gry i załadowanie naszego moda.